Cześć, nazywam się Arek Ptaszkowski, jestem trenerem od prawie 10 lat. Dziś przygotowałem zestaw do wykonania domowego na dolne partie mięśniowe. Jest to zestaw wzmacniający siłowy. Zaczniemy sobie od takiego przysiadu wykrocznego. Przyjmujemy pozycję w ten sposób, w takim klęku. Pracujemy tą nogą, kolano może wychodzić za linię palców i podnosimy się na tej nodze. Hop, raz, dwa, trzy. W normalnej serii wykonujemy 8 razy na każdą stronę. Raz, dwa i jeszcze raz trzy. Kolejne ćwiczenie to będzie ćwiczenie wzmacniające tył naszego uda i pośladki, tak zwana jaskółka. Stajemy na jednej nodze, tutaj wychodzimy do przodu, nie wypychając kolana za bardzo do przodu i góra. Takich powtórzeń wykonujemy sobie 10 na każdą stronę. Hop i hop. Po 10 razach powinniśmy poczuć od razu pośladki. Trzecie ćwiczenie to będą przysiady z wyskokiem. Stajemy sobie troszeczkę szerzej niż poprzednio i dotykamy ziemię tutaj rękami i wyskok w górę. Hop i wyskok w górę. I wyskok w górę. Takich powtórzeń wykonujemy między 15 a 20. I ostatnie ćwiczenie to jest unoszenie bioder. Przyjmujemy taką pozycję i z tej pozycji położymy się na plecach. Bierzemy wdech, spinamy brzuch i wypychamy biodra do tyłu, patrząc, sprawdzając, czy pośladki są spięte. 3 sekundy zatrzymania i powoli w dół. Wdech, pośladki, wydech. Takich powtórzeń wykonujemy sobie 12. Wszystko powtarzamy 4 razy. Dziękuję za uwagę i miłego ćwiczenia, trenowania. Hej!